Oj, ciężko, ciężko przy tym łożu konającej generalnie koalicji, konającego Donalda Tuska z tymi swoimi ministrami. Śmieli się ze mnie ludzie, jak koalicja ta cała wygrała wybory. Śmieli się ze mnie ludzie, że kiedy mówiłem, że ale to ja nie widzę tego, żeby to trwało. Nie widzę absolutnie, że ta koalicja 13 grudnia cokolwiek dobrego zrobi, cokolwiek dobrego pokaże. Nie widzę tutaj, że ta koalicja jest produktywna. I do tej pory nie widzę. Dlaczego? Dlatego, że jest zbyt dużo różnic, zbyt dużo różnych światopoglądów w tej koalicji jest. I nie ma takiej jebanej możliwości, żeby oni się na tyle dogadali, żeby tu w ogóle coś konstruktywnego powstało. Spadło to na nas jak głaz, który nas przydusił do ziemi. Mam na myśli tutaj o tą ropę na Bałtyku. Oni nic z tym nie zrobią. To jest wielki problem dla Donalda Tuska. Ta sytuacja jest wielkim problemem, no bo tutaj przyjaciele Niemcy, a tutaj Polacy, dla których, no, w końcu muszę pokazać, że jestem patriotą, prawda? To jest wielki, wielki cios w plecy tak naprawdę dla Donalda Tuska i to nie jest prosta sytuacja, bo <laughs> jeśli on to odda Niemcom albo, że tak powiem, będzie leciał w ślimaka z Niemcami w kwestii tej ropy, w kwestii platform i tak dalej, w ogóle działania w tym zakresie offshore'owym, no to w Polsce będzie grzmiało, będzie grzmiało i to nie chudo. A z kolei jak tutaj z Polakami będzie chciał, o no to super, robimy biznes dla Polski, wszystko dla Polski, no to znowu Niemcy tam na niego, kurde, już kilofy szykują. Bardzo ciężka sytuacja dla Tuska. Nie, moim zdaniem to nie ma sensu. Moim zdaniem Tusk powinien się podać do dymisji, rozwiązać ten rząd i tyle. Gorzej być chyba nie może.